Dzień dobry. Dzisiaj bez poradnika serwisowego, tylko o czymś, co mnie w segmencie rowerowym ciekawi niesamowicie, czyli rowerowy gadżet. I muszę Wam przyznać, że gdy sobie go wypakowałem z kartonu, to już jego rozmiar mnie trochę, a właściwie opakowania, lekko zaniepokoił. Bo ta marka, poza innymi pompkami, takimi jak użytkowany wciąż przeze mnie AS Pro w wersji Max, no robi też inne sprzęty rowerowe, no choćby trenażery. I ze względu na to, że ja w te mini pompki rowerowe się wkręciłem i po prostu lubię sprawdzać je wszystkie, to jak napisali do mnie o sprzęcie AL7, to uznałem, że nie inaczej chcę zobaczyć, z czym to się je. To przyznam, nie popatrzyłem na wymiary i myślałem, że w dalszym ciągu to będzie typowo rowerowy gadżet, co oczywiście nie jest wykluczone, ale już po samej wadze, bo zrobimy sobie tu unboxing, wnioskuję, że to będzie troszkę większe niż kieszonkowa pompka. I nie inaczej. Instrukcja i sama jednostka. Zobaczmy, jak z wagą. Okej, jest ciężko. To jest kawał kloca. W opakowaniu nie widzę nic więcej. Sprawdźmy wagę. 1250. Absolutnie nie coś, co chcielibyście wozić w inny sposób niż samochodem. I jak zobaczyłem to z bliska, to tak pomyślałem, jaki to ma w ogóle związek z rowerami? Poza tym, że rower też ma opony i można tym napompować. Jednak po minucie myślenia przypomniałem sobie bardzo szybko, że przecież my na sklepie i serwisie rowerowym mieliśmy dokładnie taki sprzęt, akurat chyba ze Stanleya, czyli mały kompresor, który w łatwy sposób można było w dowolne miejsce serwisu czy na salę sprzedażową zanieść, podpompować rower, bo nie mieliśmy po całym budynku i wszystkich salach sprzedażowych podciągniętego kompresora. No i takim sprzętem pompowaliśmy po prostu rowery, żeby nie machać pompką. A to jest niejako dla niego konkurencja. Bezprzewodowa, akumulatorowa i zwykłej ciekawości po prostu chcę sprawdzić, jak to śmiga. Jeśli uda mi się załatwić jakiś kod promocyjny dla Was, to macie w linku w opisie, aczkolwiek czy kupicie z niego, czy nie, to mam to w nosie, bo nie korzystam z tych programów afiliacyjnych, Cycplusa choćby nawet, że jeśli kupicie ileś tam tych, to ja dostaję jakiś profit. Nie interesuje mnie to zbytnio, więc zacznijmy od tego, że oni to reklamują jako sprzęt do samochodu, skutera i rzecz jasna rowera. To zobaczmy, co w tej paczce mamy. Bo skoro w opakowaniu poza instrukcją nie ma nic więcej, to tu musi być oczywiście wyświetlacz. Fajnie, bo pokrętło. I w porównaniu do tych małych rowerowych wersji, no nie trzeba się oklikać, wystarczy przekręcić. No w taki niby innowacyjny sposób rozwiązane jest tutaj miejsce na port ładowania, 12 V i USB typu C, więc z samochodu sobie to podładujemy. Dlaczego tak nie bardzo mi się to rozwiązanie podoba, opowiem Wam na końcu.
No mamy wentylator, bo na pewno ten kompresor, który tam przez kratki myślę, że widać. Gumeczki podpierające, bo nominalnie to jest tak, żeby to tak leżało. I mamy światełko. A z tej strony klapeczka, pod którą kryją się wszystkie gadżety. Woreczek z dodatkami, no i przewód. Przewód o tyle fajnie, on jest na stałe przypięty, że możemy zamknąć i on nam tu wychodzi i mamy się czym podpiąć. Kabelek do ładowania USB typu C. Taki quick connector, mimo że tu mamy konektor wkręcany i redukcja na presta. Więc bierzmy to i coś napompujmy. Zaczniemy od koła samochodowego. Oczywiście naładowałem ten sprzęt do pełna. Podpinamy pod koło samochodowe, w którym no nie spuściłem na zero, żeby sobie nie zniszczyć opony. Ustawiamy zalecane dla tego modelu ciśnienie i jedziemy z tematem. I pierwsze, co muszę na wstępie zaznaczyć, dźwięk tego w żaden sposób nie przypomina tych małych kompresorków. To po prostu brzmi jak rzetelny, normalny kompresor. Raz, że jest głośno, a dwa, że to całe tańczy. Jeśli nie macie tego na równej w miarę powierzchni, to będzie ta skrzynka jeździła i się obijała. I zaledwie chwilę później, bo skoro robi tyle hałasu co zwykły kompresor, to na szczęście też jak w miarę zwykły kompresor sensownie szybko pompuje i mamy napompowane. A tutaj nawet nie spadło o jedną kreskę. Więc jak widać, z oponą samochodową bez problemu. Bierzemy standardową rowerową 700 na 42. Nie ładuję tego i jedziemy z tematem. Zobaczymy, ile razy taką oponę dmuchnie. Jak widzicie, musiałem się z tym wynieść na zewnątrz, bo no, ja nagrywam filmy w środku nocy, a nie chciałbym, żeby domownicy mnie z tego domu wypędzili. Do zera. Taką oponkę dmuchniemy sobie, myślę, na 4 bary. Przytrzymujemy, włączamy. No mamy tryb na samochodzie jak było, zmieniamy sobie tryb na rowerek. Ustawimy ciśnienie, aha, tu mamy w PSI. To zmienimy sobie na bary i damy sobie na 4 bary. No widzicie, ustawienia bardzo proste w przeciwieństwie do przeklikiwania. Możemy sobie włączyć o 3 poziomach jasności lampkę, ale ona nie będzie potrzebna, mam tu zewnętrzne światło. Podepniemy się i jedno kliknięcie i powinno śmigać. No okej, poszło zadziwiająco szybko. To jeszcze raz. No i jedziemy z tematem.
A spadło o 500. Zobaczymy, czy dopompuje. No i dopompowało i przegięło o 500 z kolei, więc plus minus 500. O! Mamy jedną kreskę mniej. Czyli ile to było? No, straciłem rachubę, ale gdzieś około 10. I ja zaciągnąłem tyle informacji, ile potrzebuję, żeby swoje pierwsze zdanie na temat tego sprzętu powiedzieć. Lekko ciepłe na wylotach, leciutko. O, lampka, co ciekawe, działa bez włączania całej jednostki. Zobaczmy, jak to w ogóle się ma. Taka spoko lampka, żeby coś choćby podejść do garażu, napompować z użyciem tego bez innego światła. Okej, jest, nie? Natomiast ten bajer z tym wysuwaniem, kurczę no, z jednej strony to fajne, nie? Wyciągacie i tu macie ten port ładowania. Ale z drugiej, według mnie jest to zrobione trochę bez sensu. No bo tak chcecie to transportować. Ja często za to to nosiłem, bo jest po prostu wygodnie. Źle się to trzyma za tę skrzynkę, tu jest wygodnie to chwycić. No i co? W sytuacji, w której macie to złożone, tego się nie bardzo da tu, bo jest za mała szparka, musicie to wyciągnąć, otworzyć, żeby sobie to nieść. No i co? Wtedy macie otwarte porty i może wam się to zasyfić, zabrudzić. No powiem wam szczerze, że według mnie, żeby to miało taki rzeczywisty sens, to ta rączka musiałaby w momencie, jak ją wyciągamy, dopiero porty zasłaniać, a ją składamy, wtedy tu powinny nam się porty pokazywać, tak moim zdaniem, dlatego że w sytuacji, gdy chcę to przewozić, żeby to było schowane, to chciałbym mieć odsłonięte porty, żebym mógł sobie to doładować. A w sytuacji, w której to noszę, jest to w transporcie, chciałbym mieć porty zasłonięte. To jest moja myśl, że ja bym to z portami zrobił na odwrót, ale sama gałeczka elegancko. Łatwość obsługi. To, że na poszczególnych trybach, bo tutaj na samochodzie mam już 2.2 zapisane, jak wrócę sobie na rower, to mam 4 bary, więc jeśli ja będę z tego korzystał, to mi to moje ustawienia pod samochód albo pod rower zapamiętaj fajnie. I mimo że z tą rączką dostrzegam pewien minus, co do jakości samej marki nie mam wątpliwości, ich kilka, już ze 3 gadżety miałem i do żadnego nie było zastrzeżeń. Ta szybko zamykająca się dźwignia świetna. Właśnie w sytuacji, w której ja bym używał tego chyba najwięcej, w sytuacji, w której macie serwis, pompujecie często klientom przed serwisem i robicie to pompką, bo nie macie wyciągniętej linii kompresora na zewnątrz i z jakiegoś powodu ogarniacie sporą, ale nie gigantyczną ilość rowerów przez dzień i potrzebujecie z pompką mobilności. Kurde, świetne urządzenie, bo naprawdę szybko pompuje. Opony rowerowe. Od 0 do 4 barów wydaje mi się, że w czasie porównywalnym do standardowej pompki. Zresztą to jest do zweryfikowania, sprawdźmy. Podpinam i jazda z tematem.
Dobra, koniec. Tutaj musiałem się omachać. No to jest też różnica. Więc zdecydowanie tu plus za wygodę. Ale czy to jest dla każdego rowerzysty? Myślę, że dla absolutnie mikrogrona, które właśnie czegoś takiego, żeby wyciągnąć to na sklep przed serwis, albo jakichś takich kampingowców, albo po prostu ludzi wygodnych, którzy chcą mieć kompresor akumulatorowy. Jak dla mnie dostaję okejkę. Zamykając temat, około 40, 30, 40 opon napompowanych na jednym ładowaniu. No bo pamiętajmy, że najpierw napakowaliśmy oponę samochodową. Komfort użytkowania z kablem, który chowa się do środka, razem z innymi końcówkami, igłami i kabelkiem do ładowania. Do mnie przemawiają. A tym wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu i tak jak ja lubicie czasem sobie popatrzeć, poszperać w gadżetach rowerowych, pięknie dziękuję za oglądanie. Tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się, cześć.